Słuchajcie, właśnie nagrywałam rolkę, stąd ten mikrofon. W ogóle polubiłam się z nim, jest bardzo fajny, polecam Wam go. To jest D J I taki mini i dorwałam go na Allegro w ogóle w jakiejś super cenie. Myślę, że dźwięk też jest fajniejszy. Ale po co ja tutaj przychodzę? Nagrywałam rolki, tworzyłam content. Dzisiaj jestem po prostu jak jakiś content creator. Creator? Chciałam Wam powiedzieć, że nagrywałam rolki odnośnie mojego e-booka i zanim pojawi się rolka, to i trafi gdzieś do szerszego grona y, odbiorców. Hmm. Może, mam taką nadzieję. No to stwierdziłam, że fajnie byłoby opowiedzieć moim stałym obserwatorom, którzy są ze mną tutaj już długo, o czym on będzie. Napisałam e-booka i zaczęłam go, słuchajcie, pisać już w tamtym roku. I to nie w tamtym roku w grudniu, tylko w tamtym roku wiosną, wczesną wiosną. I tak naprawdę ten e-book powstawał przez cały rok. Troszkę czasami odkładałam go do szafy, chowałam do szuflady, w ogóle o nim nie myślałam i myślałam, że totalnie jakby kończę ten temat i nigdy on nie ujrzy światła dziennego i będzie to tylko takie moje. Ale opisałam w nim swoją drogę do tego, żeby poczuć się dobrze w swoim ciele i żeby przestać z tym ciałem walczyć. Jak wiecie, jestem instruktorem Pilates. Trenuję praktycznie codziennie, staram się zdrowo odżywiać i pilnować tego wszystkiego. A moje ciało i tak się buntowało, i tak potrafiłam wyglądać w ten sposób, że nie byłam zadowolona z tego, jak wyglądam. No bo uważałam, że skoro tyle pracy wkładam w to, jak chcę się czuć i jak chcę wyglądać, a mimo to ani się nie czuję tak, <laughs> ani tak nie wyglądam, no to coś jest ze mną nie tak i skąd się to bierze. Stąd cała moja droga, którą właśnie opisałam w tym e-booku. Myślę, że w tym e-book, z tym e-bookiem wiele kobiet i wiele z Was się utożsami, znajdzie jakąś swoją drogę i uzyska też wiele cennych wskazówek, co zrobić i jaką drogą pójść, żeby po pierwsze to ciało zaakceptować, a po drugie zmienić, ale z czułością do samej siebie. Więc jeśli temat ciała, samopoczucia, wyglądu jest Ci bliski, no to ten e-book będzie właśnie dla Ciebie.